Ewangelia Mateusza rozdział 27 A gdy nastał ranek, wszyscy naczelni kapłani i starsi ludu naradzali się przeciwko Jezusowi, aby Go zabić. Związali Go, odprowadzili i wydali namiestnikowi, Poncjuszowi Piłatowi. Wtedy Judasz, który Go wydał, widząc, że został skazany, żałował tego i zwrócił trzydzieści srebrników naczelnym kapłanom i starszym, mówiąc Zgrzeszyłem, wydając krew niewinną. A oni odpowiedzieli Cóż nam do tego? Twoja sprawa. Wtedy rzucił te srebrniki w świątyni i oddalił się, a potem poszedł i powiesił się. A naczelni kapłani wzięli srebrniki, mówiąc: nie wolno ich kłaść do skarca świątyni, gdyż jest to zapłata za krew. I naradziwszy się, kupili za nie pole garncarza, by grzebać na nim cudzoziemców, dlatego to pole aż do dziś nazywa się polem krwi. Wtedy wypełniło się to, co zostało powiedziane przez proka Jeremiasza, i wzięli trzydzieści srebrników. Zapłatę za oszacowanego, którego oszacowali synowi Izraela, i dali je za pole garncarza, jak nakazał im pan. Jezus stał przed namiestnikiem i zapytał go namiestnik. Czy ty jesteś królem Żydów? Jezus mu odpowiedział: ty sam to mówisz. A gdy oskarżali go naczelni kapłani i starsi, nic nie odpowiadał. Wtedy piłat zapytał go: Nie słyszysz, jak wiele zeznają przeciwko tobie? Lecz mu nie odpowiedział na żadne słowo. Także namiestnik bardzo się dziwił. A na święto namiestnik miał zwyczaj wypuszczać ludowi jednego więźnia, tego którego chcieli. Zatrzymano zaś w tym czasie osłowionego więźnia, zwanego barabaszem. Gdy więc się zebrali, zapytał ich Piłat: Którego chcecie, aby wam wypuścił? Barabasza czy Jezusa, zwanego Chrystusem? Wiedział bowiem, że wydali go z zawiści. A gdy on siedział na krześle sędziowskim, jego żona posłała wiadomość do niego. Nie miej nic do czynienia z tym sprawiedliwym, bo dzisiaj we śnie wiele wycierpiałam z jego powodu. Tymczasem naczelni kapłani i starsi namówili tłum, aby prosili o barabasza, a domagały się stracenia Jezusa. Namiestnik zapytał ich, którego z tych dwóch chcecie, abym wam wypuścił? A oni odpowiedzieli: barabasza. Piłat zapytał ich, Cóż więc mam zrobić z Jezusem, którego nazywają Chrystusem? Odpowiedzieli mu wszyscy: Niech będzie ukrzyżowany. Namiestnik zaś zapytał: Cóż właściwie złego uczynił? Lecz oni jeszcze głośniej wołali: Niech będzie ukrzyżowany. Gdy Piłat zobaczył, że nic nie osiąga, ale przeciwnie, zamieszanie staje się większe, wziął wodę i umył ręce przed tłumem, mówiąc: Nie jestem winny krwi tego sprawiedliwego. To wasza sprawa a cały lud odpowiedział, krew Jego na nas i na nasze dzieci. Wtedy wypuścił im Barabasza, a Jezusa po ubiczowaniu wydał na ukrzyżowanie. Wówczas żołnierze namiestnika zaprowadzili Jezusa na ratusz i zebrali wokół Niego cały oddział, a rozebrawszy Go, ubrali Go w szkarłaty płaszcz. Upletli koronę ścierni i włożyli Mu na głowę, a w prawą rękę dali czcinę i padając przed Nim na kolana, Naśmiewali się z niego, mówiąc witaj, królu Żydów. A plując na niego, brali tę czcinę i bili go po głowie. Kiedy go wyszydzili, zdjęli z niego płaszcz, ubrali go w jego szaty i odprowadzili na ukrzyżowanie. A wychodząc, spotkali człowieka z syreny imieniem Szymon, tego przymusili, aby niósł jego krzyż. Gdy przyszli na miejsce zwane Golgotą, czyli miejscem czaszki, dali mu do picia ocet zmieszany z rzucią. Kosztował, ale nie chciał pić. A gdy go ukrzyżowali, rozdzielili jego szaty i rzucali losy, aby się wypełniło, co zostało powiedziane przez proroka. Rozdzielili między siebie moje szaty, a o moje ubranie rzucali losy. A siedząc tam go pilnowali i umieścili nad jego głową napis z podaniem jego winy: To jest Jezus, król Żydów. Ukrzyżowano też z nim dwóch bandytów jednego po prawej, a drugiego po lewej stronie. A ci, którzy przechodzili obok, bluźnili mu, kiwając głowami i mówiąc Ty, który burzysz świątynię i w trzy dni ją odbudowujesz, ratuj samego siebie. Jeśli jesteś Synem Bożym, zejdź z krzyża. Podobnie naczelnika płani z uczonymi w piśmie i starszymi naśpiewali się, mówiąc Innych ratował, a samego siebie uratować nie może. Jeśli jest Królem Izraela, niech teraz zejdzie z krzyża, a uwierzymy mu. Ufał Bogu, niech... Go teraz wybawi, jeśli go sobie upodobał. Przecież powiedział jestem Synem Bożym. Tak samo urągali mu też bandyci, którzy byli z Nim ukrzyżowani. A od godziny szóstej aż do godziny dziewiątej ciemność ogarnęła całą ziemię. Około godziny dziewiątej Jezus zawołał donośnym głosem Eli, Eli, Lama Sabatani. To znaczy Boże, mój Boże, czemu mi opuściłeś? Wtedy niektórzy z tych, co tam stali, usłyszawszy to, mówili, on woła Eliasza. I zaraz jeden z nich podbiegł wziął gąbkę i napełnił ją octem, a włożywszy na czcinę, dał mu pić. Lecz inni mówili: Przestań, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, aby go wybawić. Jezus zaś zawołał ponownie donośnym głosem i oddał ducha. A oto zasłona świątyni rozerwała się na pół, od góry aż do dołu. Ziemia się zatrzęsła i skały popękały. Grobowce się otworzyły, a wiele ciał świętych, którzy zasnęli, powstało. I wyszli z grobów po Jego zmartwychwstaniu. Weszli do Miasta Świętego i ukazali się wielu. Wtedy setnik i ci, którzy z nim pilnowali Jezusa, widząc trzęsienie ziemi i to, co się działo, bardzo się zlękli i powiedzieli On prawdziwie był Synem Bożym. A było tam wiele kobiet, które przypatrywało się z daleka. Szły one za Jezusem od Galilei i usługiwały Mu. Wśród nich były Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba i Józefa oraz matka synów Zebedeusza. A gdy nastał wieczór przyszedł bogaty człowiek z arymatei imieniem Józef, który też był uczniem Jezusa. Udał się on do Piłata i poprosił o ciało Jezusa. Wtedy Piłat rozkazał, aby mu je wydano. A Józef zabrał ciało, owinął je w czyste płótno i złożył w swoim nowym grobowcu, który wykuł w skalę. Przed wejściem do grobowca zatoczył wielki kamień i odszedł. A Maria Magdalena i druga Maria siedziały tam naprzeciw grobowca. Następnego dnia, pierwszego, po dniu przygotowania, naczelni kapłani i farzeusze zebrali się u Piłata i oznajmili: Panie, Przypomnieliśmy sobie, że ten zwodziciel powiedział, gdy jeszcze żył, po trzech dniach z martwych wstanę. Rozkaż więc zabezpieczyć grobowiec aż do trzeciego dnia, aby przypadkiem jego uczniowie nie przyszli w nocy i nie wykradli go i nie powiedzieli ludowi, powstał z martwych. I ostatni błąd będzie gorszy niż pierwszy. Piłat powiedział im: Macie straż. Idźcie, zabezpieczcie, jak umiecie. Poszli więc i zabezpieczyli grobowiec pieczętując kamień i stawiając straż.